Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o takich sytuacjach, w których jesteśmy zdziwieni i, i prosimy o jakieś wyjaśnienie. Prosimy grzeczniej lub mniej grzecznie. Oczywiście, jeśli to zdziwienie jest lekkie, możemy powiedzieć po prostu dlaczego, czyli po hiszpańsku por qué. Ale jeśli jesteśmy trochę bardziej zdziwieni, być może bardzo zaskoczeni albo nawet zirytowani trochę daną sytuacją, możemy po polsku zapytać jak to? I po hiszpańsku istnieje coś bardzo podobnego, ale istnieje w kilku wersjach i te wersje różnią się nieco między sobą, zależnie od sytuacji. Więc jeśli pytania, które wam się nasuwają teraz, to jak to kilka wersji? Jak to się różnią? Jak to zależnie od sytuacji? To ten odcinek jest dla was, a więc zostańcie do końca, bo wszystko sobie w tym odcinku wyjaśnimy. Zaproszę was jeszcze na mojego Instagrama i Facebooka, do których to kont znajdziecie linki pod spodem w opisie, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam. Do konstruowania wszystkich tych wersji, które poznamy dzisiaj, wszystkich tych wersji jak to w języku hiszpańskim, będziemy używać słówka como. Como, zauważcie, z kreseczką, z tilde, czyli z akutem, dlatego że jest to pytajnik. No bo w końcu zadajemy pytanie. Jak to, że coś się dzieje? Dlaczego coś się dzieje? Jeśli nie wiecie jeszcze, kiedy używa się kreseczki, a kiedy nie, to mam o tym osobny odcinek, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to zachęcam was do tego, żebyście go obejrzeli. W każdym razie to como będzie występować dziś w różnych wersjach, czasami samo, czasami z czymś innym. Pierwszą sytuacją, gdzie będziemy chcieli wyrazić to jak to, jest sytuacja, w której reagujemy na coś, reagujemy na jakąś inną sytuację, ale nie jest to moment, w którym ktoś do nas coś mówi, a my odpowiadamy. Nie jest to riposta, jest to po prostu nasze pytanie, nasze wymaganie jakiejś explicación, jakiegoś wyjaśnienia, czyli po prostu widzimy coś i mówimy, jak to? Jak to, że tak to się dzieje? W tym momencie używamy como es que, como es que, czyli jak to, że jak jest tak, że. Moglibyśmy tak dosłownie to zrozumieć, w każdym razie bez literalnego zrozumienia to po prostu znaczy jak to. Czasami można będzie to es que ominąć, czasami wstawić coś innego, mniej grzecznego. W każdym razie najbezpieczniejszą wersją jest ta wersja como es que. Na przykład jeśli widzimy, że w domu brakuje już piwa, możemy powiedzieć, wykrzykując nawet como es que no hay cerveza? Como es que no hay cerveza? Czyli jak to nie ma piwa? I w tym momencie como es que, gdzie w tym akurat przypadku es que jest opcjonalne, możemy powiedzieć como no hay cerveza, como no hay cerveza, bez tego es que, ale jak mówię, es que zawsze będzie poprawne, więc jest tą wersją bezpieczniejszą i na niej się skupmy. I tutaj mamy pierwsze zastosowanie tego ¿Cómo es que no hay cerveza? Kolejna sytuacja. Przygotowujemy się do wyjścia, bo gdzieś się śpieszymy. My już jesteśmy gotowi, ale na przykład nasz znajomy czy partner jeszcze nie jest, bo gdzieś tam się grzebie. Mówimy do niego w takim przypadku: ¿Cómo es que todavía no estás listo? ¿Cómo es que todavía no estás listo? Czyli jak to jest, że jeszcze nie jesteś gotowy? Czyli jak to jeszcze nie jesteś gotowy? Czy lista gotowa, jeśli byśmy mówili do dziewczyny. I znowu tutaj mamy como es que. Moglibyśmy to wywalić, ale zawsze lepiej brzmi z es que. Jeśli chcemy być jeszcze bardziej dosadni, jeszcze bardziej w kolokwialnych sytuacjach, możemy użyć tutaj coño jako takie wzmocnienie. Coño to oczywiście jest cipa. W każdym razie Hiszpanie tego używają tak jak nasze cholera czy też kurwa. Zależy jak kto woli, jaką moc przekleństwa. W każdym razie chodzi o wzmocnienie tego jak to. Można i jedno i drugie zamienić na como coño no hay cerveza, como coño no hay cerveza, czyli jak to kurwa nie ma piwa, albo como coño todavía no estás listo. Como coño todavía no estás listo. Zatem to coño bardzo dobrze się wpisuje w to es que. I zawsze jak będzie to es que, to można to coño tam wstawić i będzie nam pasowało. W każdym razie, tak jak już wspominałem dawno temu w odcinku o przekleństwach, to coño jest bardzo lekkie, bardzo często używane, także Hiszpanie praktycznie nie uznają tego już za przekleństwo, choć oczywiście w słownikach znajdziecie, że jest to wyrażenie wulgarne, ale dosłownie każdy tak mówi. Coño. W każdym razie można to como es que zamienić na como coño i coś tam dać dalej. To wyrażenie como es que, czy też como coño, jest o tyle przyjemne, o tyle wdzięczne, że działa zawsze tak samo, niezależnie od tego, czy mówimy o teraźniejszości, o przyszłości, o przeszłości. Zawsze będzie como es que i dalej dodajemy po prostu to, co nas interesuje. Możemy na przykład powiedzieć como es que no fregaste los platos? Como es que no fregaste los platos? Czyli dlaczego, jak to nie pomyłeś naczyń? Jak to jest, że nie pomyłeś naczyń? W tym momencie, jak widzicie, como es que się nie zmienia, po prostu dodajemy indefinido tutaj, bo na przykład myślimy o wczorajszym wieczorze, byliśmy z kimś umówieni, że umyje naczynia, a on tych naczyń nie pomył i mówimy do niego como es que no fregaste los platos albo como coño no fregaste los platos. Też by można było na to zamienić w tym przykładzie również. I tak to właśnie działa, niezależnie od czasu. Trochę inaczej będzie to wyglądało, kiedy będziemy traktować to jak to, jako ripostę na to, co ktoś inny powiedział. Ktoś wypowiada jakieś zdanie, a my mówimy, jak to jest tak, jak ty mówisz. I wtedy możemy dodać na przykład, że jest zupełnie inaczej. W każdym razie w tych sytuacjach nie będziemy mówić como es que, to raczej zachowujemy na sytuację, gdzie po prostu Zdziwimy się tym, co widzimy przed oczami. Jeśli dziwimy się tym, co ktoś do nas mówi i mu odpowiadamy, wyrzucamy es i mówimy samo como que. Como que. Najczęściej jako taka szybka odpowiedź. Jeśli ktoś do nas mówi creo que el banco todavía está abierto, creo que el banco todavía está abierto, czyli myślę, że bank jest jeszcze otwarty, my możemy do niego powiedzieć como que está abierto. Como que está abierto si los bancos en España cierran a la una y media. Como que está abierto si los bancos en España cierran a la una y media. Czyli <laughs> jak to jest otwarty, skoro banki w Hiszpanii zamykają się o pierwszej trzydzieści. Jest tak bardzo często, niektóre do drugiej, niektóre do drugiej trzydzieści, ale to tak maksimum. W każdym razie w tym momencie odpowiadamy na to, co ktoś powiedział, więc nie mówimy como es que, to zostawiamy na tę sytuację, kiedy dziwimy się czymś, co widzimy. Tutaj mówimy po prostu jako odpowiedź como que está abierto. No, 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 está cerrado. Tak by było właśnie w takiej szybkiej odpowiedzi. Inną jeszcze opcją na jak to, jako ripostę na to, co ktoś inny powiedział, jest ir a hacer algo w czasie presente. Też możemy tak tego użyć, zwłaszcza jeśli mówimy o teraźniejszości albo o przyszłości. W każdym razie możemy na to, co ktoś inny powiedział o banku, tak jak w poprzednim przykładzie, że creo que el banco todavía está abierto, możemy odpowiedzieć cómo va a estar abierto. Cómo va a estar abierto? I dalej możemy dołożyć oczywiście to, co dołożyliśmy tam, że si los bancos en España cierran a la una y media, to już obojętnie. W każdym razie sama pregunta, samo to pytanie może brzmieć cómo va a estar abierto, czyli jak to jest otwarty. Mimo że używamy tutaj ir a hacer algo, może to brzmieć trochę dziwnie, tak jakbyśmy mówili o przyszłości. W każdym razie jest to dość podobne użycie do tego z que va. Que va a estar abierto, czyli że jak to na pewno nie jest otwarty. O tym que va mówiłem już w osobnym odcinku, więc jeśli go nie widzieliście jeszcze, to również zachęcam Was do jego obejrzenia po skończeniu tego odcinka. I tutaj też możemy użyć ir a hacer algo, mimo że mówimy o teraźniejszości, że teraz już jest zamknięty, czyli że jak to jest otwarty. Que va a estar abierto. I tutaj oczywiście też możemy to zamienić na coño, czyli como coño va a estar abierto. Też bardzo dobrze brzmi i nawet właśnie w tych sytuacjach, gdzie użyjemy ir a hacer algo, to coño lepiej brzmi e, niż samo to como que jakby zamienić. W każdym razie tak to właśnie działa. Jest też taka opcja z ir a hacer algo, być może trochę rzadziej używana, ale musicie wiedzieć, że tak to działa i takie coś istnieje. Jak widzicie, jedną z tych różnic pomiędzy como es que i como que, oprócz tego, że odpowiadamy komuś, a w pierwszej wersji po prostu się dziwimy, jest to, że tak jak como es que wyraża bardziej zdziwienie, tak Como que bardziej wyraża negację tego, co ktoś do nas powiedział. I dezaprobatę, niezgodę z tym, co ktoś powiedział, coś w tym stylu, bardziej niż po prostu zdziwienie, zaskoczenie i wymaganie wyjaśnienia od kogoś. W każdym razie, tak samo jak como es que, como que też działa w ten sam sposób w różnych czasach. Jeśli mówimy o przeszłości, możemy odpowiedzieć komuś na coś, co on mówi. Na przykład ktoś mówi do nas: Juan no aprobó el examen, Juan no aprobó el examen, czyli Juan nie zdał egzaminu. My możemy zripostować to, negując como que no lo aprobó. Como que no lo aprobó. Si yo mismo vi los resultados. Si yo mismo vi los resultados, czyli jak to nie zdał, skoro ja sam widziałem wyniki. To znaczy, że my mówimy, że oczywiście, że zdał, dlatego że to widzieliśmy. Tak właśnie można zripostować. Jak widzicie, nic się tu nie zmienia oczywiście, bo jest como que, nie ma się co zmienić tak naprawdę i po prostu dodajemy czas przeszły, znowu indefinido, bo znowu myślimy na przykład o przeszłości dalszej, ale mógłby tu być jakikolwiek inny czas i by było całkiem w porządku. No i możecie zapytać, czy jest to jakiś okropny błąd, jeśli pomylimy jedno z drugim i użyjemy como que zamiast como es que i tak dalej. W niektórych sytuacjach będzie to na tyle podobne, że tak naprawdę rozmyje się ta różnica. W niektórych sytuacjach będzie to dziwniejsze, na przykład jeśli nikt do nas nic nie mówi, a my mówimy como que, no to może to zabrzmieć trochę dziwnie, ale jak odwrotnie zrobimy como es que, to w niektórych sytuacjach w ogóle praktycznie nie zauważymy żadnej różnicy. Wyobraźmy sobie, że mówimy do kogoś, bo widzimy, siedzimy przy stole, widzimy, że nie je czekolady. My zagadujemy do tej osoby: ¿Cómo es que no te gusta el chocolate? ¿Cómo es que no te gusta el chocolate? Czyli jak to jest, że nie lubisz czekolady? Jak to nie lubisz czekolady? Tutaj tak zareagujemy na tę dziwną sytuację po prostu, że ktoś czekolady nie je, ale nic nam nie powiedział. W każdym razie możemy to potraktować też jako ripostę na tę sytuację, nie na to, co ktoś do nas mówi, ale po prostu na to, co widzimy i powiedzieć como que no te gusta el chocolate, como que no te gusta el chocolate. Oczywiście lepiej by to brzmiało, como que no te gusta el chocolate, jeśli ktoś by do nas powiedział no me gusta el chocolate. W każdym razie jest to bardzo podobne, dlatego że różne sytuacje, różne konteksty można by sobie tutaj wyobrazić. Czy to widzimy, że tak się dzieje, czy to ktoś właśnie nas poinformował o tym. W każdym razie, jak mówię, w niektórych sytuacjach jest podobnie, ale zaznaczam, como es que jest bardziej jako zdziwienie na sytuację, a como que jest to riposta i trochę negacja tego, co ktoś do nas powiedział. Jeśli ktoś do nas mówi na przykład hmm, no me gusta el chocolate, no me gusta el chocolate, my możemy powiedzieć do niego ¿Cómo que no te gusta el chocolate? Si la semana pasada te comiste una tarta entera. ¿Cómo no te gusta el chocolate si la semana pasada te comiste una tarta entera? Czyli jak to nie lubisz czekolady, skoro w zeszłym tygodniu zjadłeś całą tartę, cały tort czekoladowy w domyśle oczywiście. I jak możesz teraz mówić, że nie lubisz czekolady? Tutaj to como que, jak widzicie, daje nam bardziej negację tego, co widzimy, albo negację tego, co ktoś nam powiedział, a nie po prostu samo zdziwienie. W każdym razie, tak jak mówię, no, w niektórych sytuacjach będzie ta różnica trochę bardziej rozmyta, a w innych sytuacjach trochę bardziej ostra. Inna sytuacja, w której można różnie to interpretować. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy szefami czyimiś i na przykład Roberto miał skończyć projekt i ktoś do nas mówi: Roberto todavía no ha terminado el proyecto. Roberto todavía no ha terminado el proyecto, czyli Roberto jeszcze nie skończył projektu. W tym momencie co do niego odpowiemy? Jeśli odpowiemy do niego ¿Cómo es que todavía no lo ha terminado? ¿Cómo es que todavía no lo ha terminado? Będzie to jak najbardziej riposta słuszna, takie pytanie poprawne, tylko że pytamy w tym momencie, jak to jest możliwe, jak to jeszcze nie skończył. Pytamy o to, dlaczego, jak to się dzieje. Nie negujemy tego, co ktoś do nas mówi, tylko pytamy, <laughs> jak to w ogóle jest możliwe. ¿Cómo es posible? ¿Cómo es que todavía no lo ha terminado? W tym momencie oczywiście też jako niegrzeczny szef możemy dodać como coño todavía no lo ha terminado. W każdym razie tutaj widzicie, że pytamy o to, jak to, nie negując tego, co ktoś do nas powiedział. Jeśli zaś chcemy zanegować to, to użyjemy bardziej como que, ale to w takich sytuacjach, kiedy wiemy na przykład, że to zrobił. Como que no lo ha terminado, si me lo acaba de enviar. Como que no lo ha terminado, si me lo acaba de enviar, czyli jak to nie skończył, skoro właśnie mi go wysłał. To znaczy, że oczywiście go skończył i mamy na to dowody. Podważamy po prostu, negujemy to, co ktoś inny powiedział, że Roberto tego projektu jeszcze nie skończył. Jak widzicie, taka by była różnica pomiędzy como es que i como que. Oczywiście, jak mówię, czasami się ona rozmywa, czasami jest ostrzejsza, czasami dzięki tym drobnym smaczkom możemy co innego oddać. I tak to właśnie działa. Inną jeszcze wersją, jak to, używaną w jeszcze różnych sytuacjach, jest taka wersja jak to, której też w polskim używamy, kiedy ktoś nas o coś zapyta, a my chcemy powtórzyć to jego pytanie i dać mu do zrozumienia, że to pytanie jest niezasadne, jest głupie albo jest bez sensu, bo odpowiedź jest oczywista. Czyli na przykład jak to co, jak to gdzie, jak to jak. I w tym momencie my też powtarzamy ten pytajnik i w hiszpańskim ortograficznie też to będzie dziwnie wyglądało. Jeśli ktoś nas pyta na przykład, Po raz kolejny, mimo że dopiero mu powiedzieliśmy, która jest godzina, pyta nas, która jest godzina. ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Możemy odpowiedzieć do niego como que qué hora es? Como que qué hora es? I jak widzimy, tutaj mamy como que, to pierwsze como jest pytajnikiem, drugie que to jest jak to że, jak, jak to że, która jest godzina. I znowu que mamy z tilde, mamy z tym akutem. Como que qué hora es? Si ya te lo he dicho, son las cuatro de la tarde. Como que qué hora es? Si ya te lo he dicho, son las cuatro de la tarde. Czyli w całości, jak to, która jest godzina? Przecież już ci to powiedziałem, jest czwarta po południu. I w tym momencie musimy po prostu po como que powtórzyć całe pytanie, zachowując oczywiście ten akut, tę tilde, tę kreseczkę, dlatego że to drugie również jest pytajnikiem. Obojętnie co by to nie było, zawsze będzie tę kreseczkę miało, jeśli właśnie tak powtarzamy to pytanie, dając do zrozumienia, że jest niepotrzebne w ogóle jego zadawanie. Tak samo jak z pytajnikiem que, brzmi to dziwnie, bo jest como que que, tak samo może być como que como. Na przykład, e, jeśli ktoś nas e, zapyta, cómo se llama su novio? Cómo se llama su novio, czyli jak się nazywa jej lub jego chłopak, możemy odpowiedzieć na to na przykład <laughs> como que cómo se llama, como que cómo se llama, si ya lo conoces, si ya lo conoces, es Juan, es Juan, czyli como que como, jak to jak, jak to jak się nazywa. W domyśle moglibyśmy dokończyć też to pytanie como que cómo se llama. Eh, si ya lo conoces, skoro już go znasz, es Juan, czyli jest to Juan, czy se llama Juan, obojętnie jakbyśmy to nie skończyli, czyli ma na imię Juan, jest Juan. W każdym razie o to chodzi, że obojętnie jaki pytajnik byśmy tam nie wstawili, to jest to poprawne, mimo że dziwnie brzmi. Nawet jeśli pytajnik jest złożony z dwóch słów, jak na przykład por qué. Por qué jest złożone z dwóch słów i też może być como que por qué. Jeśli ktoś nam zadaje z naszej perspektywy głupie pytanie, ¿por qué lo hiciste? ¿Por qué lo hiciste? Czyli dlaczego to zrobiłeś? Możemy odpowiedzieć na to como que por qué lo hice? Como que por qué lo hice? Si no lo hubiera hecho, ahora tendríamos más problemas. Si no lo hubiera hecho, ahora tendríamos más problemas. Czyli jak to dlaczego to zrobiłem? Jak to dlaczego to zrobiłem? Gdybym tego nie zrobił był, teraz mielibyśmy więcej problemów. E, czyli podważamy to, że w ogóle ktoś zadaje nam to pytanie, mówimy, że odpowiedź jest oczywista. Jak to dlaczego? Tak jak w języku polskim. I to, że mamy tutaj złożony pytajnik por qué, nie ma żadnego wpływu na to, też jest to poprawne. Jeśli zaś to drugie zdanie, to wyjaśnienie, że gdybym tego nie był zrobił, sprawia wam cały czas problemy, to w opisie znajdziecie pod spodem Link do mojego kursu o zdaniach warunkowych, bo to jest zdanie typu warunkowego właśnie, które to mam nadzieję rozwiąże wasze wszystkie problemy możliwe ze zdaniami warunkowymi. Także jeśli macie czas, to zachęcam was do zerknięcia na moje kursy pod spodem. I jak widzicie, z tym como que que, como que como, como que por qué może być, jeśli ma to sens, zarówno zdanie oznajmujące, jak i przeczące. Tutaj akurat z tym por qué czy para qué najlepiej by brzmiało, ale w innych sytuacjach też można sobie to wyobrazić. Tak samo jak ktoś może nas zapytać por qué lo hiciste, dlaczego to zrobiłeś, może również zapytać por qué no lo hiciste, por qué no lo hiciste i to nie zmienia naszej sytuacji jako odpowiadającego, bo możemy tak samo odpowiedzieć como que por qué no lo hice. Como que por qué no lo hice, czyli jak to, dlaczego tego nie zrobiłem. W tym momencie jest to dokładnie to samo, odwrotna sytuacja, gramatycznie nic się nie zmienia. Dalsza explicación, dalsze wyjaśnienie by się ewentualnie zmieniało, bo zamiast oración condicional mielibyśmy oración concesiva, czyli że nawet gdybym ci był to powiedział, czy nawet gdybym był to zrobił, to i tak nic by to nie zmieniło. Czyli como que por qué no lo hice, aunque lo hubiera hecho, eso no cambiaría las cosas. Aunque lo hubiera hecho, eso no cambiaría las cosas. Ahora, czyli że jak to, dlaczego tego nie zrobiłem. Nawet gdybym to był zrobił, to nie zmieniłoby to teraz rzeczy. Sytuacja byłaby nadal taka sama. Tutaj mamy odwrotność tak naprawdę sytuacji i odwrotność, jeśli chodzi o oración concesiva, a nie condicional, jak było w pierwszym przykładzie. W każdym razie też w opisie znajdziecie inny mój kurs o oraciones concesivas właśnie, takich jak aunque, e, zaczynających się od takich słów jak aunque właśnie. Także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do zerknięcia. Podsumowując, mamy różne sposoby, różne opcje na wypowiadanie, wykrzykiwanie nawet tego, jak to w języku hiszpańskim. Kiedy jesteśmy zdziwieni jakąś sytuacją, to mówimy como es que. Jeśli ripostujemy, jeśli odpowiadamy, negując też na to, co ktoś inny powiedział, negując czyjeś słowa, możemy powiedzieć como que, como que albo como más ir a hacer algo, tak jak widzieliśmy z bankiem, como va a estar cerrado, czy va a estar abierto. E, tutaj użyjemy konstrukcji ir a hacer algo też. Jeśli zaś e, powtarzamy całe pytanie, mówiąc, dając do zrozumienia, że to pytanie było bez sensu, to po prostu po como que powtarzamy całe pytanie, tak jak como que por qué, como que cómo, como que qué, como que dónde, como que cuándo, obojętnie co byśmy tam nie wstawili, tak to właśnie działa. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego, że teraz będziecie wiedzieli, jak mówić po hiszpańsku, jak to.
W danych różnych sytuacjach. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Las Palmas de Gran Canaria. Jak zwykle jestem w Parque Doramas, tam za mną jest hotel Santa Catalina. O tym już wiecie, bo oglądacie często moje odcinki. Jeśli nie oglądacie, to mogę Was tylko zapytać, jak to nie oglądacie? ¿Cómo es que no veis mis vídeos? ¿Cómo es que no veis mis vídeos? Czyli jak to nie oglądacie moich e, wideo, moich filmików. Tak mógłbym was zapytać, ale wiem, że tak nie jest, skoro dotrwaliście do tego momentu. W każdym razie raz jeszcze dziękuję, pozdrawiam raz jeszcze bardzo serdecznie. Ja będę już powoli uciekał, ale wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów. A oto właśnie moi wspaniali patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie. I jeśli wy również chcielibyście zostać patronami kanału, a jeszcze nimi nie jesteście, odwiedźcie serwis patronite kropka p l. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oczywiście zasubskrybujcie kanał Hablo Español, żeby żaden nowy odcinek wam nie uciekł, a jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko. Raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.